Dzień dobry, witajcie drodzy widzowie. We środę dwudziestego bodajże czwartego albo trzeciego sierpnia. Wspominałem na poprzednich filmach, że pokażę Wam coś z warsztatu. Na dużym warsztacie mamy obecnie przez te żniwa nie mieliśmy już gdzie wsypać zboża i wysypaliśmy tam dwadzieścia ton jęczmienia i musimy się skupić tu na tej, na tym podwórku, gdzie mieszkam, w takim małym garażu, zrobić, zregenerować wał strunowy od naszego agregatu uprawowo-siewnego. Pracami, pracami zajmuje się szwagier. Już na wcześniejszych filmach mówiłem, że szwagier jest bardzo dobrym ślusarzem i spawaczem. Obecnie już na emeryturze, ma swoją działalność i u mnie tu w tym garażu prowadzi regenerację wału strunowego. Wstawiamy płaskowniki czterdzieści razy dziesięć, tak jak to było, tylko pokażę Wam, co z tych płaskowników, które były, zostało, jakie one się zrobiły cieniutkie. Zobaczcie. Można robić z nich tasaki do, do starsi widzowie będą wiedzieć, o co chodzi. Tasak. Jeżeli ktoś wie, to piszcie w komentarzach. Tak to przynajmniej u nas tutaj się na Pomorzu nazywało. Jeżeli ktoś miał krowy, młodsi widzowie na pewno nie będą wiedzieli, o co chodzi, o czym mówię. To jest dosyć stal taka y, twarda i wyostrzyć, wyklepać. Trochę można z tego fajny tasak zrobić. Tyle zostało z tych strun, które były. One były y, też czterdzieści, ale razy osiem. Teraz mamy czterdzieści razy dziesięć. dziesięć milimetrów grubość płaskownika. Ten wał zrobił od dwa tysiące czwartego roku, jak go kupiłem, yy, przepracował gdzieś w gospodarstwie no minimum tysiąc pięćset hektarów. tysiąc pięćset hektarów, być może więcej. Dokładnie nie jestem w stanie Wam tego powiedzieć, ale na pewno nie mniej przez te wszystkie lata zrobił jak tysiąc pięćset hektarów. No co, trzeba było wyciąć stare struny.
Powycinać. Najgorsze to wycinanie. Tutaj to stare zostaje, to jest też y, nasza modyfikacja w tym wale, bo one się rwały, tu były tylko wpuszczane, spawane z dwóch stron. Ułamywały się te struny, więc szwagier mi zrobił coś takiego. Taki kątownik przegięty, pospawany, wtedy tu już nam ten problem odszedł. Ten wał też nie posiadał yy, osi, tylko były te flansze. Też tutaj szwagier wycinał, wypalał flansze te małe, żeby to wypełnić. Wsadziliśmy oś w ten wał i tutaj pełną flansz i już ten wał się nie łamał. On się po prostu mi od samego początku łamał. Jak był większy opór yy, materiału, ziemi, także ulegał złamaniu. To taka była modyfikacja już wtedy nasza. No i teraz postanowiliśmy go zregenerować. Nowy wał, Kuba dowiadywał się, kosztował ile, Kuba?
Cztery tysiące prawie.
Prawie cztery tysiące, wał strunowy. Ale bez tej osi, tu jest grubościenna rura, tylko pusty.
Tak.
Czyli yy, ten na pewno nam wytrzyma du- dużo więcej.
Gdzie, dzielony. I dzielony był.
Yy, aha, dzielony był, Kuba mówi, po półtora metra, to jest trzy metry.
Po półtora metra.
Yy, płaskownik jest zwykły, nie jest jakiś gatunek. Postanowiłem kupić zwykły, bo w przyszłości, no, w niedługim czasie być może coś zmienimy, także przypuszczam, że to kilka sezonów i tak by nam wytrzymało, zanim się zrobi z tego takie ostrze. Zobaczcie. Tak wygląda materiał, który był na początku takim materiałem szerokim, czterdzieści, tylko że on był ósemka, a to jest dziesiątka.
Prawie. Szeroki. Ósemka. Ja też wujek do końca nie wiem, bo tak patrzał, to może i dziesiątka była. Też.
A tak jak mi Kuba podpowiada, szwagier mówi, że być może też to była dziesiątka, tylko ona już, no być może była, no bo ona się już po prostu wytarła. Zobaczcie, tu już z tej strony to można, mówię, poklepać i robić z tego tasaki. Być może zimą, jak nie będziemy mieli co robić, to zobaczcie, z tych wszystkich elementów wyciętych zrobimy dla całego województwa albo dla widzów naszego kanału takie fajne, ozdobne tasaki ze starego wału. Będziecie mogli je u mnie odbierać albo będę wysyłał je Wam osobiście. Proszę Was w dalszym ciągu i zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Chciałbym Wam podziękować, korzystając z okazji nagrywania tego vlogu w warsztacie, za pierwsze sto subskrypcji w ciągu, no nie wiem, sześciu tygodni. Można powiedzieć, ładnie to się posypało. Ale wstawiliśmy chyba pięćdziesiąt już sześć filmów.
Od maj, nie, chyba od czerwca, od czerwca, czerwiec, lipiec, sierpień, no trzy miesiące.
Czerw.
I postaramy się dalej, jeżeli będzie zainteresowanie naszymi filmami, jeżeli chcecie śledzić poczynania w naszym gospodarstwie, to zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, do oglądania kolejnych odcinków. Piszcie w komentarzach, co Was ciekawi, będę się starał odpowiadać na wszystkie zapytania. Możecie też pisać do mnie na maila kazimierz myślnik wnuk małpa w p kropka p l. <clears throat> No co jeszcze? Jeszcze wprowadzamy tutaj modyfikacje też w tym wale. <clears throat> Tu już pocechowane jest, szwagier pocechował, teraz poszedł na obiad. Nie ma go. Opowiem Wam, o co chodzi. Byłem jeszcze, bo nie uwzględniliśmy tego pierwotnie, musiałem jechać do Chojnic, przywieźć te trzy lagi, sześć metrów po, po dwa metry. Lagę sześciometrową pociąłem na dwa metry. W hurtowni w Chojnicach. Presto Stal bodajże się nazywa. Bardzo fajna hurtownia, ceny fajne i materiału jest jakiego sobie tylko życzycie. Jest wszystko pod halą, niezardzewiałe, super sprawa. Tu w, w okolicy Debrzno, gdzie ja mieszkam, Czuchów, Lipka, w promieniu dwudziestu kilometrów nie ma stali. Takiego kawałka materiału nie mogłem dostać. A o co chodzi z tymi trzema lagami? Mianowicie już Wam mówię, już jest pocechowane i tutaj będziemy wstawiać takie kliny z tego też płaskownika czterdzieści razy dziesięć. Bo ten wał stary, widzimy, że między tymi flanszami, tak, na środku jak uderzał kamień, to on się wyginał. I teraz chcemy tutaj zrobić wstawki z płaskownika. Myślimy, że to ten najsłabszy punkt, środek wzmocni i nie będzie doprowadzało do przeginania się tychże płaskowników. Nie wiem, jak długo ta wytrzyma, bo już chyba wcześniej powiedziałem, może się powtarzam, ale tamta stal jest krucha, czyli jest to jakiś gatunek stali twardszej. To jest zwykły płaskownik, nie wiem jak to się nazywa, ciągniony, ale nie chciałem inwestować dużo, chciałem to jak najtańszym kosztem zrobić. Za te dwadzieścia cztery metry płaskownika zapłaciłem pięćset siedemdziesiąt dwa złote, plus teraz jedna laga, możecie sobie dodać, tyle mnie to kosztuje, plus praca szwagra. Na pewno będzie to dużo taniej, aniżeli kupując nowy wał strunowy. Tak jak Kuba mówił, to jest koszt czterech tysięcy. Co jeszcze dzisiaj? Dzisiaj mieliśmy dalej, ja miałem rozsiewać wapno, Kuba miał orać, bo jeszcze tej pierwszej działki nie skończył. Orać pod rzepak.
No wczoraj zacząłem dopiero, ale po południu.
Wczoraj dopiero zaczął, mówi. No, ale wczoraj mieliśmy gości, także musieliśmy o, o godzinie siedemnastej bodajże chyba już skończyliśmy pracę.
Ty skończyłeś, a o osiemnastej.
No, Kuba, Kuba o osiemnastej, on trochę dłużej był.
Z racji tego, iż przyjeżdżali rodzice Patrycji, dziewczyny Kuby, yy, i musiałem zjechać. Co jeszcze? No ja nie jadę, wróciłem z Chojnic, przebrałem się i jadę znowu z Kubą do Krajenki. Jedziemy, bo dzwonił do mnie, że nie pojedzie orać, bo jest awaria. Chodź Kuba, opowiesz coś. Jest awaria w Renówce. Nie pierwszy raz ta awaria nam się zdarza, ona się powtarza nam dość często, jest to chyba już trzeci raz. Wymiana uszczelniacza tutaj na tej ladze na ramieniu. Ktoś ma renówkę, to wie, o co chodzi. Jeżeli yy, będzie to jakiś taki majsterek, który wie, o co chodzi, niech mi doradzi, czego tak często te uszczelniacze, które ja tu zakładam, wymieniam. Mówię, już chyba trzy razy wymienialiśmy. Niektóre jak się...
Znaczy teraz dwa lata już chodził.
Ten chodził akurat dwa lata, a nieraz nam się zdarza tak, że po wymianie od razu nam ścięło też.
No raz mieliśmy od razu.
Co tu może być przyczyną tego? Czy tu już jest po prostu nie ma wymiaru, ciągnik ma już swoje lata, to jest osiemdziesiąty pierwszy rok, ale ciągle jest, Kuba, cały czas ta strona prawa, tak?
Drugi. No to zawsze z prawej, no.
Z prawej strony. Cały czas z prawej strony.
No to może jak chodziło przy pługu zagonowym gdzieś tam kiedyś, to może by tukło bardziej.
No, no, bo tutaj ta siła jakby większa chyba działa, co? Nie wiem, no możecie mi też pisać, czy ja się mylę, czy może dobrze.
No inaczej trochę, prawa strona zawsze. Opony, wszystko jest z prawej strony.
Ja to tak na logikę biorę trochę. Yy, majstrem żadnym nie jestem. No cóż, jedziemy tutaj w Czuchowie, w Chojnicach też. On dzwonił do mnie, jak byłem po te płaskowniki, nie mogłem tam nigdzie zajechać, ani do Agromy, Agro Ursus w Chojnicach, ani tam do Rupiego sklepu, gdzie tych uszczelniaczy, łańcuchów, wszystkich rzeczy tego rodzaju, pasów klinowych jest w Multum, też fajny sklep w Chojnicach, ale akurat takiego uszczelniacza nie ma. Pamiętasz wymiary tego uszczelniacza? I dodzwonił się do Krajenki, gdzie kupowaliśmy w ubiegłym roku te boczne, nie wiem jak to się nazywa, odciągi, odciągi to są po boku, to są wieszaki chyba, też wieszaki, te lagi, a to są, no nie wiem, cięgna.
sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. Odciągi czy co? To jest pod, pod boki. Wieszak to tu, czerwie. Cięgna górne.
O, chyba cięgna, bo jest regulacja, to raczej się nazywa fachowo cięgno.
Cięgna górne.
Też w tym sklepie w, w Krajence, do, do którego teraz będziemy musieli pojechać, to jest chyba z pięćdziesiąt kilometrów, czterdzieści kilometrów mamy w jedną stronę.
czterdzieści.
Yy, musimy pojechać i kupić ten. Yy, kupimy sobie od razu trzy takie uszczelniacze, bo to żeby leżało.
Dwa.
Ile kosztuje jeden? dziewięćdziesiąt złotych, a patrzałeś ceny, jakie są najtańszych i najdroższych?
dwieście pięćdziesiąt oryginał.
dwieście pięćdziesiąt kosztuje oryginał, tak?
No i na oryginale jeździłem najdłużej kiedyś, cztery lata.
Żeby nie było, że teraz kupimy właśnie, nie wiem, piszcie w komentarzach.
Ale nie, no to był za siedemdziesiąt, za sześćdziesiąt złotych wtedy w AgroUrsusie był.
Piszcie w komentarzach, czy warto zakładać te takie po prostu pasujące wymiarem uszczelniacze, czy lepiej kupować te drogie. Czy to jeżeli coś tu jest może,
Akurat w niej to oryginał lepszy.
czy coś tu jest zużyte i to czy, czy ja założę drogi, czy tańszy, to i tak on nie będzie mi tu trzymał, bo po prostu trzeba to rozebrać zimą na warsztacie i zobaczyć, o co tutaj chodzi.
Tulej w środku może być.
Bardzo bym Was prosił, jeżeli ktoś jest zorientowany, co to jest za przyczyna, to możecie mi podpowiedzieć, piszcie w komentarzach, może mi coś pomożecie w tym temacie.
Jedzie.
Dobra, Kuba mnie pogania. Nie wiem, czy już mówiłem, bo chciałem Wam podziękować.
Mówiłeś.
Mówiłem. To jeszcze raz Wam dziękuję za te subskrypcje i zachęcam Was do subskrybowania.
Uważaj na tabor. Żeś nie był.
Zachęcam Was bardzo serdecznie do subskrybowania naszego kanału. Ktoś gwizdał na mnie, żona wraca z pracy. Do subskrybowania naszego kanału. Kciuki w górę, kciuki w dół, jak Wam się nie podoba.
Patrz jak nagrywa.
I,
Tata. No.
i, i Kuba mi zwraca uwagę, bo ja zawsze tak biorę i widzicie wtedy tylko moją brodę blisko, żeby po prostu, a biorę dlatego blisko telefon, żeby było słychać, co mówię. No nic, jedziemy do Krajenki. Co? No to tyle z tego materiału. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Tym, którzy subskrybują mój kanał, zachęcam w dalszym ciągu do oglądania. Naprawdę będzie ciekawie. Zimą na warsztacie, w sezonie wszystko na polu. Będziemy Wam przekazywać, mówić, opowiadać, pokazywać. Cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Aha, yy, jeszcze dopowiem, że wybieram się teraz. Zostałem zaproszony przez Joker Farm, już u niego byłem trzy lata temu. Teraz się od, tego, od tej pory, ostatnie mojej, moich odwiedzin u niego bardzo rozwinął. Tam w jednym vlogu, gdzie u niego był Szoko, yy, zajechałem wtedy po tym grillu w niedzielę, zaskoczyłem ich. Spotkaliśmy się, wypiliśmy kawę, porozmawialiśmy. Tam też na jednym z odcinków jestem w tym jego materiale. I teraz zostałem zaproszony ponownie, żeby go odwiedzić i myślę, że może w tym razem pojedzie ze mną też Kuba do Joker Farma, bo mnie zaprosił.
No, pojadę po części te, co wystawił.
Tak, jedziemy po części, które wystawi, bo tam jest fajnych parę gadżetów, które nam się przydadzą.
Ale.
Moja żona wróciła z pracy i teraz będzie gotować obiad, bo my jedziemy do Krajenki.
Dobrze. Które zarzepać?
Trzymajcie się, cześć. Żegnamy Was do następnego razu.
Na razie.
Heja. Albo tak, albo tak.
No.
Cześć, trzymajcie się.
Trzy.